Tak, ja pamiętam rynek jeszcze sprzed lat 50. No był kiepski, bo tam był bruk i stała jedna, chyba jeszcze przedwojenny CPN i poza tym nie było nic. I teraz jak jest, to jest dobrze, no. Dla nas starszych ludzi to jest dobrze, bo te ławki, które tam widziałem na tym projekcie w prasie, to tam dwie ławki to i trzy drzewa, to za mało. Zostawić to jak jest zresztą, wie pan. No jak ta ankieta, która była tutaj rozprowadzana między zainteresowanymi tutaj mieszkańcami Śródmieścia, to wykazała, że jednak ludzie byli za tym, żeby to zostawić tak jak jest w tej chwili, bo jest kawałek i klombu, i drzewa, i teraz szkoda tych drzew, bo one mają już...
Tutaj gdzie kościół, koło kościoła, nie?
Można w cieniu usiąść. Takie miejsce.
No pewnie, o widzi pan, tu siedzę, czekam na małżonkę, a ona poszła a ja sobie odpocząłem i pójdę do domu.
Mi się ładnie, bo takie drzewa stare tu są jednak pięknie jest, nie?
No, mają, no.
Bardzo ładnie ten rynek mi się tu podoba, bo stare drzewa są ładnie, jest gdzie usiąść, najwyżej zmienić jakieś chodniczki, a to wszystko zostawić tej zieleni.
One już mają 40 lat i teraz jak
Dużo jak...
No właśnie, bo wielu mieszkańców mówi, że drzewa zostawić, wymienić tylko chodniki, nawierzchnię.
Tak, tak, bo tam są chodniki, właśnie ja też za tym jestem.
Bo są bardzo krzywe, prawda?
Krzywe chodniki są, właśnie chodniki powymieniać, a drzewa i to park zawsze utrzymany jest w czystości, jest pięknie, gdzie posiedzieć, popatrzeć koło kościoła, jest elegancko wygląda. No podoba mi się w każdym razie tak zostawić, jak jest.
to było tak.
A te tablice, prawda, które stoją przy placu Kardynała Wyszyńskiego, tam miasto na nich wydrukowało te projekty, pokazało, jak ten rynek ma wyglądać po przebudowie.
No ja widziałem w poprzedniej prasie, no tam
No w prasie, my też widzimy.
Mhm.
kilka wersji tego było, bo jedna tam była taka.
Tam to się państwu nie podoba właśnie ze względu na brak drzew, tak?
No wie pan, ogólnie to wygląda tak jak jakoś, co tam będzie, jak będzie tak jak jest
Takie łyso <laughs> za przypomnę.
Mhm.
w tym projekcie. No po prostu, no co będzie kawał pustego placu i
Tak, tak, nie wygląda.
No troszkę drzew tam jest jednak, to trzeba...
dwie, tam są trzy krzaki i dwa drzewa, no widziałem. No.
No.
Tutaj też kiedyś były takie ładne drzewa, a teraz tu jest jedno i tam drugie.
A tutaj zieleni takie piękne i na święta choinki ustrojem, wszystko jest gdzieś zawiesić oko, a tak widzi pan, jak tu na przykład, same kamienie, same nic więcej.
Tutaj państwu się nie podoba plac Garncarski.
No nie, no my tu widzimy przez okno, co tutaj jest, no wie pan, to jest tak bez charakteru, bo nie wiadomo, co to ma być.
<laughs> Zawsze. No i te same kamienie narobili tyle, no jak jest. No.
Czy to, wie pan, muzeum, czy to jakiś tam kościół, czy coś. No ludzie przyjdą, ci co tak nie wiedzą, to popatrzą.
Ale przyjemnie się siedzi.
No, no musi się.
No siedzi się przyjemnie dlatego.
Ale widzi pan, jak ławki już poniszczone. O, co noc malują, co zrobią, o tu z tej strony. Całe ławeczki są, proszę bardzo.
No ale no wandali nie brakuje.
No nie brakuje.
No to nie, to ci rowerzyści tu trenują i tu wjeżdżają przednimi kołami na to.
Rowerzyści skaczą po nich, a żeby upominał z okna, to nic nie ma gadania, nie słuchają się w ogóle.
Jeszcze mnie tam powyzywają.
Tak, tak, nie słuchają się młodzież, wie pan. Wszystko poniszczone.
No nie, no a
W ramach przebudowy Rynku ma zostać przeniesiony pomnik Chrystusa.
Tak.
Tam w okolicy banku PKO BP, prawda?
Wiem, tylko w banku. Tak.
Państwo się z tym zgadzacie, czy...
Mi się lepiej podoba tu, jak stoi koło kościoła.
Niech stoi to jak tu, no co tam, nie wiem, bo ten, jaki cel był tego, żeby go tam przenosić. Widzi pan, co się stało z przenoszeniem krzyża <laughs> 2 dni temu, no, że to może dojść do takich samych scen, tylko na
No tak.
Do kamery panu trochę.
mniejszą skalę, mówię pan. Ludzie są tylko ludźmi i tam tego,
Mnie się podoba, jak stoi, wiem.
ja jestem tradycjonalista i dobrze na tym wychodzę.
Jestem za tym, jak tu stoi.
Zostawić tak, jak jest, niech będzie, a tam można dać coś, co tam. No bo ten pomnik przeniosą i co w zamian?
No w tamtym miejscu chyba, no pomnik będzie stał po drugiej stronie po prostu, prawda?
No ale tutaj zostanie pusty plac, tak?
Pusto. A ludzie się przyzwyczaili, widzi pan, i kwiaty, wszystko są klomby, ładnie wygląda, nie?
A ludzie już się przyzwyczaili i jest, no. Wie pan, żeby coś zrobić, to trzeba, musi być jakiś cel tego. Przestawić po to, żeby tylko przestawić, to nie ma interesu, prawda?
Dziękuję Państwu bardzo za rozmowę.
Proszę uprzejmie.